Bo to wyglądało tak, jakby ją ktoś palnikiem opalił i po prostu w nią czymś klepnął i ona się łamała. Tak jakoś tak dziwnie to wyglądało. To jest naprawdę jedna wielka rzeźnia. No i tak, oględziny. Pierwszy cylinder, ale myślę, że rzeczywiście jest to spowodowane właśnie chip tuningiem. Witam Was dzisiaj wszystkich w kolejnym zakręconym odcinku. Mamy tutaj silniczek z naszej A4, dwulitrowy. Dzisiaj nadszedł ten czas, kiedy robimy sekcję zwłok. Sprawdzimy, dlaczego ten silnik zdechł dwa razy z rzędu, więc zapraszam do oglądania. Więc tak, zaczynając od początku, to wiecie na pewno, siedząc w mojej społeczności, że zakupiłem samochód marki Audi, dokładnie silniczek 2.0 Audi A4 B8 z roku 2015. Ja go kupiłem z uszkodzonym silnikiem i założyliśmy do niego drugi silnik, sprzedaliśmy go, klient już tak naprawdę jeden z naszych widzów jeździ nim. Myślę, że mu naprawdę długo posłuży. Auto dużego przebiegu nie miało, mianowicie chyba 119 tysięcy, jeżeli dobrze pamiętam, wszystko udokumentowane. Silnik był stawiany drugi na gwarancji w Audi. No i dlaczego zdechł ten silnik? Bo zdechł najpierw pierwszy, niby była urwana świeca żarowa na cylindrze i potem zdechł drugi silnik, który założyło Audi na gwarancji i w drugim silniku niby też zdechła świeca. No i tutaj jest teraz pytanie, bo jak ja go zacząłem rozbierać, okazało się, że turbina stoi w miejscu, w ogóle się nie rusza. Cały układ jest po prostu zalany cieczą, czyli płyn chłodniczy dostał się do silnika i tutaj jest pytanie, gdzie to się stało i raczej wątpię, że to ma powiązanie ze świecą żarową. No i będziemy tutaj go roztwierać i oglądać. Najciekawsze jest to, że jak się dowiedziałem po czasie, kolega mi się na początku nie przyznał, że zrobili w tym silniku mapę na więcej koni. Podkręciłem po prostu mocy i ktoś chyba to jakoś słabo zrobił, bo wypaliło świecę na czwartym cylindrze, ale jakoś oni to cofnęli na oryginalny soft. Cudem to przeszło przez ASO i dostało Audi drugi silnik nowy. Niby pisze, że tylko blok, ale najprawdopodobniej został, że tylko, przepraszam, że tylko blok, no właśnie. Ale mi się wydaje, że cały słupak został zmieniony. Za chwilę będziemy widzieli, jak będziemy to rozbierać. I potem, jak ja wykręciłem świecę na czwartym cylindrze, czyli na tym ostatnim, ona była też urwana, ale wyglądało tak, jakby ktoś ją urwał sobie sam, czyli nie wiem, Audi po prostu nie chciało drugi raz naprawiać tej pierwszej usterki i jak powiedziało, że jeszcze raz jest świeca na tym samym cylindrze, no to nie musiało tego robić. I być może była to taka wymówka, bo to wyglądało tak, jakby ją ktoś palnikiem opalił i po prostu w nią czymś klepnął i ona się łamała. Tak jakoś tak dziwnie to wyglądało. Nie wyglądało jak tak jakoś oryginalnie upalono, tak bym powiedział. Więc myślę, że tutaj Audi coś troszeczkę poleciało w kija, ale no co, nic się nie dowiemy, dopóki go nie rozbierzemy. Więc zapraszam do oglądania. Ja mam sprzęt przygotowany, biorę się Do roboty skrzyneczki leżą, jedno miejsce na śruby, drugie na tam takie części, które się jeszcze mogą przydać, bo to taki silniczek standardowy, więc trochę jeszcze gratów może się z tego przydać i w przyszłości na pewno pójdzie na odzysk, bo przebieg samochodu był, jakby nie było, bardzo mały. Resztę gratów od razu wyrzucamy na złom. Co się przyda, to się przyda, co się nie przyda, leci na złom i co? Bierzemy się. No i tak, dosyć już silnik rozebrałem, widzicie, że to łatwo i sprawnie idzie. Czwarty wtryskiwacz było trochę ciężej wyciągnąć. I teraz ja go wam pokażę do kamery. O, dostał strzała najprawdopodobniej tłokiem. Musiał dostać jakieś przygniecenie, więc coś tam musi być urwane. Wtryski ogólnie wyglądają jak nowe, ale ten strzała dostał, reszta jest w porządku. Więc tak jak sądziłem, że coś na czwartym cylindrze jest urwane i zaraz sprawdzimy co. Już jesteśmy coraz bliżej, ściągniemy zaraz pokrywę zaworów i będziemy już mogli powoli przygotowywać się do ściągania głowicy. A teraz takie małe oględziny zrobimy. Mam zdjętą tutaj pokrywę zaworów. Poszła na wyrwę, bo tutaj tak nie potrzebuję nic z tych rzeczy na odzysk, więc po prostu byle tylko rozebrać. To są miejsca, gdzie brechę włożyłem, więc na to się nie patrzcie. Ja myślałem, że jest tutaj pęknięte, ale to tak widzę jest oryginalnie. Taki odlew musi być, bo na każdym jest identycznie równo tak samo. No to wychodzi. A no więc, teraz co będziemy robili, to ściągniemy na pewno wałki rozrządu, żeby dostać się powoli do głowicy. Zdejmiemy zaraz kolektor dolotowy, pompę i w ogóle to też za chwilę. I najciekawsza tak naprawdę w tym wszystkim to jest moim zdaniem głowica i najwięcej się okaże, jak ją ściągniemy. Więc zaraz trzeba do tego dążyć.
No i teraz przechodzimy do najciekawszego, czyli samych oględzin. Widzicie, że głowica jest już ściągnięta. Możemy teraz tak naprawdę zobaczyć, co tutaj się stało, dlaczego tutaj tak wszystko wygląda, a nie wygląda inaczej, co było usterką. No ja wam powiem szczerze, nie spodziewałem się, że coś takiego może tutaj być. No ale za chwilę zobaczycie to sami. No i tak, to jak to wszystko tutaj wygląda, to jest naprawdę jedna wielka rzeźnia. Te cylindry za ciekawie nie wyglądają. Stoi płyn chłodniczy tutaj. Głowica nie wygląda ciekawie. Tutaj przed chwilą jak tak szmatką przejechałem, to się urwała świeca żarowa, ale ona przed chwilą tutaj jeszcze była, więc to nie wiem, gdzieś mi tutaj spadła. Musiałem poszukać tej końcówki. Bynajmniej mi się urwała. Co już zauważyłem, że jest tak samo na tym cylindrze palony zawór. I te cylindry są naprawdę spalone. Tutaj czuć, że jest normalnie wypalone wszystko, a pozostałe wyglądają dosyć w porządku. Ta świeca też wygląda w porządku. Więc tak jakby te dwa cylindry dostawały za dużą dawkę paliwa. I teraz, no nie wiem, opcji jest kilka. Albo Audi po prostu, nie wiem, jakoś tutaj przygotowało starą głowicę do składania, bo mi w instrukcji serwisowej pokazał w tym instrukcji, co tam oni robili, w sumie w tej anotacji, że zmienili sam blok silnika, więc może jakoś tam, nie wiem, nie było aż takie tragiczne uszkodzenie. Może się wbiła tylko jakoś świeca w blok i nie uszkodziła głowicy i postanowili założyć starą głowicę. Jest taka opcja, bo to tam też tylko ludzie pracują. Mam też wielu znajomych w serwisie i mówią, że zdarzają się takie sytuacje, że nie zakładają nowego silnika, tylko przyjdzie, załóżmy nowy blok i założą nowy blok, jak tam auto jest na gwarancji. No i tutaj moja taka pierwsza myśl, że została założona stara głowica. Oni po prostu nawet nie wpadli na pomysł, że mógł być jakiś chip tuning robiony i to wszystko założyli przegrzane i upalone, nadpalone bym powiedział, i po 15 tysiącach po prostu te zawory, jeden się urwał. Tutaj może, nie wiem, ciężko powiedzieć, dlaczego na tym cylindrze jest dziura. Jest to naprawdę bardzo zastanawiające, no bo na początku w sumie nie zauważyłem, szczerze powiedziawszy, i skupiłem się głównie na pierwszym cylindrze, a tutaj to widać, że po prostu się urwał zawór tam dalej, więc jak może na początku miał ten chip tuning robiony, cały czas tutaj była zbyt wysoka temperatura, nadpaliło zawory. Może wymienili tylko świecę i po prostu założyli starą głowicę. I jest to no bardzo prawdopodobne jak dla mnie. Dajcie znać w komentarzach, co wy uważacie. Ja postaram się wziąć, odessać tutaj płyn chłodniczy i zobaczyć, jak wyglądają w ogóle tłoki.
No ale bynajmniej moim zdaniem to stuprocentowy jest problem z tym, że tutaj doszło do przegrzania tych dwóch cylindrów i dlatego upaliło świecę, drugą świecę, dwa zawory. Tak to wygląda, moi drodzy. Więc tutaj zawinił chip tuning. Tak jak wam mówiłem, ja mam chip tuning we wszystkich swoich samochodach. Jeżeli ktoś to zrobi dobrze, to służy lata, nie ma problemu. A tu myślę, że ktoś albo przedawkował i była zbyt duża temperatura, albo coś tego typu, bo to jest niemożliwe, żeby tak wszystko tutaj wyglądało. To jest normalnie wszystko upalone. Upalone, zmiażdżone. Tutaj była taka dyskoteka na tym cylindrze, że masakra. Tłoki sobie zatańczyły z zaworami. No i tak, jak to mówią, w przyrodzie nic nie ginie. Jeżeli chcielibyśmy szukać zaworu, gdzie on nam uciekł, no to powiem wam, że go znalazłem. Zobaczcie, jak tam sobie siedzi, ładnie śpi. Poszedł sobie spać, a musiał bałaganu narobić. No i tak, oględziny. Pierwszy cylinder. Jest jakiś tam metal w środku. Tam leży, a to być może gdzieś mi jakoś tam wpadł. Nic większego nie widać. Tutaj są też jakieś szczątki, ale to po prostu może być od tego w sumie, że jak to wszystko zaciągnęło ten cały syf, to jakoś to poszło na dolot, chociaż nie, no nie mogło to przejść przez dolot, też ciężko powiedzieć. Skąd dokładnie się wzięły te wykruszone metale. Wątpię, żeby coś takiego mogło się gdzieś przedostać, ale bynajmniej na tych cylindrach uszkodzenia żadnego nie widać. Ten tłok, te są wszystko w porządku, a te czuć, że w tych miejscach są po prostu wypalone, odkształcone. Te tłoki, o jak spojrzycie, one są w ogóle podkształcane. Może go trochę chociaż przeczyszczę. Będziecie też mogli to zauważyć. Musiały naprawdę niezłą temperaturę dostać. O, teraz to widać. W tym miejscu go wyszczerbiło. Więc te tłoki w sumie już się same z siebie odrywały i fruwały wszędzie. No tutaj się wszystko odrywało, latało. No a taki temacik jest ciekawy. Jestem ciekaw waszej opinii, bo tak jak ja wam mówiłem, lecę tutaj na spontanie, nawet nie ma chwili czasu na przemyślenie, ale myślę, że rzeczywiście jest to spowodowane właśnie chip tuningiem. Takie powinny mieć, tak powinien wyglądać tłok, a wygląda tak. A tutaj no to już nie wspomnę. Ten dostał tutaj ostro po garach.
I był zdziwiony mój kolega, dlaczego nie chciał jechać. On mu gaz, a on zgasł. Wjechał na autostradę i już nie pojechał. Nie dla niego autostrada. Więc tak to wygląda. Tutaj jeszcze na spokojnie pewnie będę myślał sobie w domu, przy kawce, może przy piwie. Jaki dokładnie powód może być tego wszystkiego, że to wygląda tak, jak wygląda. Mam wrażenie, jakby te gniazdo zaworowe w ogóle było wypalone. Ale to być może dlatego, że też, nie wiem, coś tam wpadło. Ale bynajmniej bałagan jest niezły. Płyn szedł przez głowicę. Blok wygląda na cały. Ten tłok zostawię sobie i wrzucę go w ramkę, bo to naprawdę mega ciekawe i będzie razem, tak jak będę miał swój warsztat, który zamierzam wybudować w Polsce. To zrobię sobie taką półeczkę z najlepszymi tematami i tam będą właśnie takie poukładane części. I zaraz Wam pokażę, co jeszcze tam trafi. Trafi tam na pewno też ten kosz ze skrzyni dwusprzęgłowej. To jest dokładnie skrzynia 0CK, czyli w nowszych Audi ona siedzi. Nowszy S-Tronic. I on też ma taką wadę fabryczną, że zacinają się przekładki o kosz i robią normalnie dziurę w koszu i się wtedy blokuje sprzęgło. Ja ten kosz też wymieniłem. Dzisiaj klient będzie odbierał samochód, więc to też trafi za szybę na gablotę. No oficjalnie przez chwilę przeszła mi też taka myśl, taka druga teoria, że może jakoś znowu wgrali mapę do niego, tą samą czy coś tego typu i znowu tu się zrobił problem, ale po 15 tysiącach raczej by nie było możliwości, żeby to tak szybko się wszystko upaliło. Więc no ciężko powiedzieć, co tutaj Audi dokładnie wymieniło. Moim zdaniem no to blok silnika i może jakieś, nie wiem, te świece żarowe może nie było aż tak źle, ale upalone jednak zawory były i one takiego bałaganu narobiły. Dajcie oczywiście znać w komentarzach, co wy uważacie, bo to naprawdę ciężki temat jest. No ale silniczek drugi wleciał, widzieliście sami, że nie byłoby tutaj co reanimować, dlatego ja już o tym no, wiedziałem, domyśliłem się, że to zbyt duże koszta i tak naprawdę żadnej gwarancji, więc wstawiłem silnik z drugiego samochodu. Klient tym samochodem już śmiga, tam zrobiłem naprawdę mega inspekcję, wszystko tam z oryginalną mapą. Auto dosłownie było dopięte pod ostatni guzik, jak to się mówi. Ostatnio nawet pan wysłał zdjęcie, jak stoi na ładnych alufelgach, samochód się pięknie prezentuje, naprawdę śliczniutki jest. Miał pan kupić też oczywiście B9, no ale jednak kolega go namówił na ładne B8 i dobrze zrobił, bo moim zdaniem to taką B8 trochę można wizualnie doinwestować, a w B9 no to już tam trochę pieniędzy się ładuje, jakieś tam dziwne cuda wychodzą, więc jakoś B8 to jest jeszcze taki model naprawdę dosyć śliczny, gdzie można sobie jego wizualnie doinwestować, a jakoś tak więcej rzeczy się nie psuje. Ten silnik normalnie nie miałby prawa zdechnąć przy tym przebiegu 119 tysięcy, a tutaj po prostu ingerencja była osób trzecich, jak i właściciela, no w sumie.
Tak to, moi drodzy, wygląda. Ja tutaj się nasprzątałem, jest niedziela, kończę na dzisiaj robotę, bo już nie mam sił. Ledwo co trzymam kamerę. Ja z tym wszystkim kończę, z tym filmikiem. Żegnam się z wami, pozdrawiam was gorąco. Do następnego odcinka, do zobaczyska, cześć.